Cześć, Krzysztof Świeżak z Medikon Polska. W Medikonie zajmujemy się między innymi serwisem takich urządzeń, czyli to jest D siedemset, D osiemset, to są suche laby Epsona i nasza firma jest autoryzowanym partnerem serwisowym tych urządzeń. Słuchajcie, hmm, chciałem Wam w tym filmie y, pokazać kilka ważnych rzeczy, które sprawią, że Wasze suche laby będą działały długo i szczęśliwie. I poruszymy tutaj cztery podstawowe zagadnienia. Pierwsza to jest przygotowanie papieru i wszelkie czynności związane z czyszczeniem krawędzi papieru podczas zmiany i wkładania, zmiany wkładania papieru do drukarki. Druga rzecz to jest czyszczenie wałka drukarki. Kolejna to jest sprawdzanie czystości wewnątrz drukarki, czyli wszelkiego rodzaju tutaj mechanizmy, które są. I ostatnie to jest nozzle check i mm, związane z tym mm, wszelkie problemy i co trzeba wiedzieć o nozzle checku. Pierwsza podstawowa czynność to jest dbanie o krawędź papieru. Tutaj mamy nasz papier Foamilab matowy. Pierwsza strona to samo z drugą stroną. W momencie, kiedy zakładamy to na taki trzpień, czyli szpindl, robimy to samo, usuwamy, żeby mieć gwarancję, że ten kurz i zanieczyszczenia nie wejdą nam do drukarki z papierem, tak? Zamykamy, papier jest gotowy, wkładamy go do drukarki i działamy. Kolejną rzeczą, o której chciałem Wam powiedzieć, bardzo ważną w przypadku D osiemset, to jest czyszczenie wałka drukarki. Polecam zapoznać się z instrukcją obsługi. Jest to tam bardzo szczegółowo i bardzo dobrze opisane, między innymi w którą stronę i jak należy wykonać czyszczenie. Dlaczego jest to takie ważne? Jest to ważne dlatego, że głowica porusza się tutaj w trakcie drukowania i jest to kluczowe miejsce, o które należy zadbać. I jak to wykonujemy? Mianowicie otwieramy tutaj tą pokrywę i widzimy tutaj takie miejsce, po którym głowica drukująca, czyli ta powierzchnia, głowica tutaj przesuwa się od, od, z jednej strony do drugiej i zadrukowywuje papier. To z tego miejsca wychodzi papier. I teraz tak, o to miejsce trzeba bardzo dbać i trzeba to czyścić. I ta, zapraszam do instrukcji obsługi. Ja Wam pokażę tylko w takim telegraficznym skrócie, co należy czyścić. Tutaj mam alkohol izopropylowy i wacik. I ja sobie go oczywiście nasączam teraz alkoholem. Każdy ma swój jakiś tam patent. Ja, ja to robię z alkoholem izopropylowym, dlatego że mam gwarancję, że to jest bardzo dobrze wyczyszczone. Nasączyłem sobie taki wacik. I teraz sobie czyszczę tą, te, te elementy i sobie je po prostu jeden, drugi, trzeci i po kolei sobie to czyszczę. I teraz to widać, że to jest oczywiście widać po waciku, że to jest brudne. I teraz sobie będę czyścił kolejny element, mianowicie Znowu sobie to nasączam i czyszczę sobie to, te miejsce. I to miejsce, tutaj gromadzi się pył i należy to wyczyścić, bo w momencie, kiedy ten pył połączy się w jakiś tam sposób z, z atramentem, to się robią takie grudki. I czemu to jest bardzo ważne? W momencie, kiedy tego nie czyścimy, to na papierze pojawiają się od spodniej, od, od, od strony spodniej pojawiają się takie pasy. I ten pas, o, to powinno być tak, ten pas pojawia się od tej prawej strony i żeby, ten pra-, żeby tą prawą stronę wyczyścić, należy przytrzymać przycisk i głowica się przesuwa. Szczególnie tu są takie dwa elementy, które należy zwrócić uwagę. Może pokażę to czymś ostrym. O, to jest to, to jest to miejsce, to miejsce oraz tutaj ta, ta gąbka, ta powierzchnia taka chłonna, która się brudzi i to należy wyczyścić. Funkcja ta była wcześniej niedostępna w modelu D siedemset i powodowało to, że krawędź papieru, szczególnie ta prawa strona, często była ubrudzona w momencie, kiedy nie dbało się o czystość drukarki. Czyszczenie wałka drukarki mamy już za sobą i teraz musimy się zająć dwoma elementami. Mianowicie pierwszy to jest sprawdzanie czystości wnętrza z przodu oraz tutaj z tyłu otwieramy klapkę i zabieramy się do czyszczenia. Wyciągamy. I teraz przechodzimy do czyszczenia tego wnętrza. Na co powinniśmy zwrócić tu uwagę? Pierwsze, otwieramy sobie to miejsce, tą pokrywkę. I tutaj w momencie, kiedy papier wchodzi, to ten papier jest czyszczony przez takie zamszowe gąbeczki. I te gąbeczki powinniśmy odkurzyć. Ten tutaj. I teraz to jest tak skonstruowane, że ten pył ma tutaj takie miejsce, od spodu jest taka specjalna powierzchnia i ten tutaj cały pył e, osiada w tych miejscach. To powinniśmy odkurzyć, powinniśmy to wytrzeć, czyli zaczynamy od czyszczenia tego elementu. Kolejna rzecz, czyścimy tutaj to, to miejsce. Trzeba tutaj szczególnie uważać na te boczne krawędzie, dlatego że tu często się osadza pył. Potem przydałoby się wyczyścić tutaj te elementy. I ostatnia rzecz, to jest otwieramy klapkę następną i czyścimy tutaj te elementy, czyli wszelkiego rodzaju e, sprawdzamy, żeby nie było tutaj pyłu na tym elemencie oraz tutaj na tej, na tej powierzchni. Możemy to wykonać miękką ściereczką O, wykonaliśmy to. I to samo tutaj. W momencie, kiedy tak robimy, to oczywiście część tego kurzu, część tego pyłu zgarniamy, więc powinniśmy też odkurzyć po takim czyszczeniu ścierką tą dolną część, tak? Możemy to zrobić tylko i wyłącznie odkurzaczem. Ważne, żeby to robić cyklicznie, żeby tutaj ten pył nie osadzał się. W momencie, kiedy to, kiedy to zrobiliśmy, wsadzamy papier z powrotem. Opróżniajcie w miarę często ten pojemnik na ścinki. Ostatni element czyszczenia wnętrza drukarki to jest ta tylna klapa. Otwieramy ją. I tutaj mamy bardzo utrudniony dostęp do tego czyszczenia. I żeby to zrobić, to po prostu tutaj trzeba się wykazać trochę sprytem. Tu trzeba nacisnąć i wyjąć najlepiej te drzwiczki, tak? I te drzwiczki należy wyczyścić, bo tutaj też się gromadzi pył. Znowu uważajcie na te rolki, one są na takich sprężynkach. Jak będziecie to na przykład robić odkurzaczem, żeby w żaden sposób tych rolek, e, żeby w żaden sposób tych rolek nie, nie, nie wyssać. I co? I powinniśmy teraz włączyć odkurzacz i powinniśmy wyczyścić tą część, czyli robimy tak, usuwamy kurz stąd, stąd i tak naprawdę można tutaj lekko to przetrzeć, te elementy. Ten wałek się tutaj rusza swobodnie, więc w momencie, kiedy papier jest zwinięty, możemy to wyczyścić. Jak mamy to wyczyszczone, znowu musimy tą klapkę zamontować, czyli musimy zrobić to w drugą stronę. Tutaj są takie dwa miejsca, dwa bolce, które powinniśmy tutaj włożyć w odpowiednie otwory. I tutaj powinniśmy to nacisnąć. Jak to naciśniemy, a to powinno się to schować. Momencik. Schowało się. Zamykamy. Działa. Suchy lab jest prawie gotowy do działania, ale zabrakło jeszcze jednej ważnej rzeczy. Mianowicie powinniśmy wykonać nozzle check. Nozzle check to jest nic innego jak wydruk kontrolny, który informuje nas, że wszystkie dysze na głowicy drukującej są sprawne i działające. I powinniśmy zawsze, ale to mówię, to zawsze to wykonywać, taki wydruk kontrolny, który gwarantuje nam, że drukarka jest sprawna i że możemy przystąpić do pracy. To jest nozzle check sprawny, czyli głowica jest jak najbardziej czysta, wszystko z nią jest ok.
To jest taki sam nozzle check, który ja otrzymuję w momencie, kiedy podłączam wasze urządzenie do oprogramowania serwisowego. I to też jest sprawny. Tu widać, że wszystkie dysze są czyste, są, są drożne. A tu macie nozzle check, który niestety wysypał się, czyli głowica jest niesprawna i tu widać, że pierwszy kanał, czyli czarny, potem cyjan, to jest light cyjan i cyjan są dziurawe. Dzięki, że oglądaliście ten film. Słuchajcie, dbajcie o swoje Epsony. Na razie.